Świat. Obama w sprawie Syrii. U S A nie jest policjantem świata. Barack Obama zwrócił się w orędziu do narodu we wtorek w nocy o przesunięcie głosowania nad rezolucją w Kongresie, w której prosi o poparcie dla ataku sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych na Syrię. Bezterminowe przesunięcie głosowania ma dać czas Rosji na mediację z Damaszkiem w sprawie objęcia kontrolą międzynarodową zasobów broni chemicznej będącej w posiadaniu Syrii. Zapowiedź pokojowego rozwiązania i odroczenie groźby bezpośredniego ataku na Syrię zaowocowały wznowieniem bombardowań przez reżim Bashara al-Assada. To dowód tylko na to, że inicjatywa Rosji daje czas władzom rządowym na definitywne rozprawienie się z powstańcami, twierdzą oficjalnie syryjscy rebelianci, którzy znów musieli chwycić za broń, by bronić przedmieść Damaszku, gdzie niedawno użyto sarinu. Pojawiła się inicjatywa pokojowego rozwiązania konfliktu i Barack Obama chce dać szansę dyplomatom. Zapowiedział jednak, że jeśli negocjacje zawiodą, Stany Zjednoczone uderzą na Syrię. Dlatego nie wycofa wojsk z rejonu Morza Śródziemnego, a armia U S A ma pozostać w pełnej gotowości. Ameryka nie jest światowym policjantem. Nie naprawiamy każdego zła. Jednak jeśli przy umiarkowanym wysiłku i ryzyku możemy uchronić dzieci przed śmiercią w ataku chemicznym, to powinniśmy działać, powiedział Obama. Dodał, że wyjątkowość Ameryki polega na tym, iż nie stoi obojętnie wobec takich tragedii. W ocenie ekspertów to świetne posunięcie Baracka Obamy, który stanął na czele państw obrońców międzynarodowych norm. To ukłon w stronę dążenia do pokojowych rozwiązań, to też pokazanie Amerykanom, że nie zamierza wysyłać żołnierzy U S A na wojny dla samych idei. Obama zdaje sobie sprawę z tego, że jego rodacy są zmęczeni wojnami w Iraku i Afganistanie. Obawiają się, że uderzenie na Syrię uwikła U S A w kolejną wojenkę bez końca. To też w wygłoszonym orędziu do narodu prezydent Barack Obama, przypominając wszystkie argumenty przemawiające za interwencją zbrojną, zapewnił publicznie rodaków, że ani jeden żołnierz nie stanie na syryjskiej ziemi, a atak sił zbrojnych będzie prowadzony przy użyciu pocisków dalekiego zasięgu. Poprosił też Kongres U S A o odroczenie głosowania nad rezolucją, w której prosi o poparcie dla interwencji sił zbrojnych w Syrii. Powodem ma być szansa na pokojowe rozwiązanie kryzysu. Barack Obama nie określił terminu, w którym kongresmeni mieliby głosować nad rezolucją. Zauważyć też należy, że prezydent U S A, który uznał, iż złamanie międzynarodowych praw zabraniających użycia broni chemicznej przez Syrię bezpośrednio zagraża bezpieczeństwu Stanów Zjednoczonych i de facto nie musi zabiegać o zgodę Kongresu, mimo to nie chce pomijać wzorem swoich poprzedników reprezentantów narodu.
Sceptycy mówią jednak, że rosyjska propozycja uratowała skórę Obamy, który w głosowaniu mógł ponieść sromotną klęskę. Obama potrzebuje dwustu siedemnastu głosów, aby uzyskać błogosławieństwo Kongresu. Tymczasem według sondażów na czterysta trzydzieści trzy głosy dwieście trzydzieści byłoby przeciwnych interwencji. Nie zauważają, że i brak akceptacji ze strony Kongresu U S A stawia Obamę w dobrym świetle. Rozkaz ataku wydany przez prezydenta U S A bez poparcia kongresmenów byłby tylko dowodem na to, że prezydenci U S A, którzy wszczynając poprzednie wojny nie zwracali się o pozwolenie do Kongresu, mieli stuprocentową rację, pomijając ciało kolegialne, które nie chce albo nie umie stanąć na wysokości zadania i nie widzi spraw globalnie i rzeczy ocenia przez pryzmat swoich interesów, a nie interesów całego kraju i zagrożenia dla ludzkiej populacji. Mocne stwierdzenie prezydenta U S A Stany Zjednoczone nie są policjantem świata to też sygnał dla przywódców wielu państw mówiących, że U S A nie musi angażować się w żadne konflikty i to też ukryte pytanie, kto stanie w obronie krzywdzonych. Tymczasem na zawieszenie działań wojennych przez U S A zareagowała giełda paliw. Spadły ceny ropy naftowej w Nowym Jorku. Teraz na nowojorskiej giełdzie za baryłkę płaci się mniej o osiemnaście do osiemdziesięciu sześciu centów. Kiedy U S A czeka na efekty dyplomatycznej interwencji Rosji w Damaszku, Syria przyjęła propozycję oddania pod międzynarodową kontrolę zasobów broni chemicznej. Fakt czasowego zawieszenia groźby ataku na Syrię od razu uaktywnił rząd Bashara al-Assada. Już wczoraj siły reżimowe zaatakowały rebeliantów na przedmieściach Damaszku. Po trzech tygodniach przerwy samoloty rządowe przy wsparciu sił lądowych i milicji zaatakowały trzy przedmieścia stolicy. Zdaniem rebeliantów to jasny sygnał, że rosyjska propozycja dała i czas reżimowy na rozprawienie się z opozycją i pewność, że U S A i Francja nie zaatakują wojskowych celów w najbliższym czasie. Rosja ich zdaniem jako protektor Syrii na arenie międzynarodowej dba o swój partykularny interes. To właśnie rząd Władimira Putina sprzedaje władzom reżimowym broń, którą Assad używa w głównej mierze dla likwidowania opozycji w kraju. Przypomnijmy, że Rosja wystąpiła z propozycją pokojowego rozwiązania kryzysu syryjskiego. Rząd Syrii według tego projektu udostępni arsenał broni chemicznej międzynarodowej kontroli, prawdopodobnie siłom O N Z. Taki wariant władze syryjskie zaakceptowały prawie natychmiast. Prawie natychmiast Barack Obama wstrzymał swoją decyzję dotyczącą interwencji w Syrii. W chwili, kiedy wygłaszał orędzie do mieszkańców Stanów Zjednoczonych, siły zbrojne Syrii rozpoczęły skomasowany atak na przyczółki rebeliantów.
Przypomnijmy, że ograniczony atak na strategiczne cele wojskowe w Syrii miałby według Obamy tylko wzorcowo ukarać państwo, które naruszyło międzynarodowe konwencje. U S A nie chce angażować się w wewnętrzne sprawy Syrii, nie chce obalać Bashara al-Assada, nie chce też wspierać opozycji. Atak sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych miałby być karą za użycie broni chemicznej przez rząd w Syrii przeciwko cywilom. dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku na przedmieściach Damaszku zginęło tysiąc czterysta dwadzieścia osób, w tym czterysta dwadzieścia sześć dzieci. Mój serwis kropka blogspot kropka com.